O, dzień doberek, dzień doberek, witam was serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy środę. Ja pierdzielę. Oj, człowiek się kurde coś nie wyspał. Dramat. Trzeba ustawić sobie nawigację. O, i sobie ustawimy nawigację z telefonu. Nie Alpha Speed. Co jest? O, jest tu. Cyk. Eksport, wyślij przystanki do nawigacji.
Odebrano nowe miejsce docelowe.
O, widzieliście? I przesłane. Cyk. I ona nam sobie pięknie przelicza. No i elegancko. 5:35 możemy rozpocząć sobie tacho. Pyk.
Przybędziesz do celu o 13:47.
O, nawigacja się nawet nam odezwała. Dobra, jest rozpoczęte. Byliśmy, zameldowaliśmy się, no i standardowy nasz tekst. Usłyszeliśmy, że mamy czekać. No cóż, nic nie poradzimy już na to. Co, no kawę sobie zrobimy na spokojnie. Myślę, że tak za 15 minut wjedziemy, tak o 6. To i tak będzie dobry czas.
The next day.
Wow, jak sytuacja, moi drodzy? Na pewno wiem jedno, że zrobiło się widno, co nie? My dalej przed bramą stoimy. Już praktycznie stoimy. O! Można powiedzieć, że stoimy równe 2 godziny. Pierwsza sprawa, albo nie mają towaru gotowego, albo druga sprawa jest taka, że jest tutaj, może być tutaj na zmianie magazynier, który jest bardzo wredny i nas tu może przetrzymać. Aczkolwiek no, patrząc na rozwój sytuacji od stycznia, no to on też tutaj bywał z rana na swoich zmianach, no i nie było problemu. W poniedziałki, kurczę, jak się podstawiałem 6:30, no to te 15 minut do 20 się czekało, jak ktoś z placu wyjedzie. I wtedy żeśmy wyjeżdżali, czy nawet jak żeśmy się też ładowali w środę na ostatnie kółko, no to zazwyczaj podjeżdżałem tak za 10 szósta, no to też nie było problemu. No ale dzisiaj jakiś delikatny problem jest, mówię, albo towaru nie mają gotowego, albo po prostu dzisiaj magazynier ten wredny stwierdził, że mnie przetrzyma. A ogólnie, żeby człowiek się cokolwiek dowiedział, no to kurde, no nie ma takiej możliwości, no bo nie wejdzie, a biuro jest tam na magazynie. Jedyne co mogę, to tam w rogu po lewej stronie jest buda, gdzie siedzi ochrona i to u nich się właśnie człowiek melduje.
Byłem zorientować się, to usłyszałem, że on mnie nie rozumie i ja muszę czekać. No. To tak właśnie wygląda sytuacja. No nic. Czekamy dalej na rozwój sytuacji. No, mam nadzieję, że kiedyś wjedziemy. Nawigacja nam piękny, kurde, czas pokazywała, że będziemy tam na miejscu o 15. Teraz już nam pokazuje 16. Pauza, czyli 16:30. No cóż. Czekamy po prostu sobie grzecznie, bo nic nam nie pozostaje innego. Dobra. Wyjeżdżamy. 8:40, moi drodzy, my dopiero wyjeżdżamy. To jest ogólnie dramat. O, zobaczcie po lewej stronie, nie? Jak ja bym miał, kurde, jak oni by wjeżdżali przede mną, bo to są bezkolejkowcy, to ja bym tutaj odstał spokojnie. 40 minut trzeba liczyć na każde auto. 8:40, ja pierdzielę, o tej godzinie to my byśmy byli, gdzie byśmy byli? Można powiedzieć, że kurde już byśmy nawet mogli być w Havliczkowych Brodach, nawet za Havliczkowe Brody. No ale no niestety, dzisiaj jesteśmy jeszcze w Libercu. Oj, no nic. Ciekawe, jak tutaj ogólnie wygląda sytuacja z miejscem. Ale widzę, że jest chyba nieciekawie. O, dobra, widzę jakieś tam rajeczki wolne, więc jest ok. No i to w tym samym miejscu, co w poniedziałek żeśmy zakończyli, jak i we wtorek rozpoczęliśmy, czyli stąd mamy 27 km do lotu. Na szczęście mamy tu gdzie zaparkować. Ty sobie poczekasz. Kurwa, gdzie on jest? No bo on się musi pchać, nie? Dobra, w tą ciasną rajkę będziemy tu celować. Dobra, tu sobie później podprostujemy, więc nie będzie tragedii.
No, my już właśnie jesteśmy na parkingu. Zakończyliśmy tacho, więc możemy na spokojnie iść sobie jakąś kolację zrobić, jakiś film obejrzeć. Witam Was serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy czwarteczek, moi drodzy. 106 km zostało nam do domu, więc już jest połowa sukcesu. Tak, oczywiście wracamy już, moi drodzy. Jesteśmy właśnie w Czechach. I jeszcze takie nawigacja nam pokazuje godzinę 37 z hakiem. No więc nie ma tragedii tak na dobrą sprawę. A, i jeszcze jedna rzecz. 16:06 nam pokazuje, że będziemy na miejscu. A ja sobie tak kurde z czystej ciekawości wbiję, o której będziemy na myjni. No i uwaga, moi drodzy. 62 km mamy do myjni. Więc mówiłem, że tak koło 40 gdzieś nam zostanie do domu. Więc nie ma tragedii. 15:27 pokazuje nam tam dolot. Bardzo przyjemny czas. Bardzo przyjemny czas. No dobra, to co? Już wiemy, o której mniej więcej tam będziemy, więc zobaczymy, czy coś tego czasu uda nam się urwać. Na chwilę obecną mamy 2:27 wyjechane. Więc zobaczymy, ile nam się uda zbić czasu jeszcze. 15:27, więc let's go. No i elegancko. 15:18. A my już właśnie mamy zjazd na Jermanicę. Aj kurde, tylko ten zjazd tutaj jest taki dziwny, bo tych znaków tu nastawiali. Tu, tam. Okej. Lewa strona wolna, tu wolna. O! I tutaj właśnie co żeśmy zahaczyli, bo tu jest garb, nie? Tu jest kurde pod górkę, garb i z górki. I tu żeśmy właśnie zahaczyli. W tą stronę nie. W tą stronę nie zahaczymy. Dobra, teraz kurde pytanie, czy myjnia jest otwarta? A jak jest otwarta, to czy musimy stać w kolejce, czy nie? To za chwilę będziemy wiedzieć.
Bo w tamtym tygodniu, nie, w tamtym tygodniu nie, bo w tamtym tygodniu żeśmy późno zjechali, bo na wypadek natrafiliśmy, ale 2 tygodnie temu, no to była kolejka i też o takiej godzinie byliśmy w sumie. Okej, moi drodzy, jest połowa sukcesu, zaraz zobaczymy dalej. Jesteśmy pierwsi w kolejce i najlepsze w tym wszystkim jest to, że jest myjnia otwarta. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Jest otwarta, tam akurat jest jakiś busik. Jest właściciel, kurde, tej myjni. I pewnie będzie chłopak, który, kurczę, mnie tutaj zna, no bo regularnie tutaj jestem. Więc można powiedzieć, że będziemy wjeżdżać i właśnie w tym momencie będzie wyjeżdżała ciężarówka, więc petarda. Będzie czysty, kurde, zestaw. Hip, hip, hura.
<laughs> No debil.
Szybciutka aktualizacja, moi drodzy. Byłem teraz właśnie zapłacić od razu, bo tutaj jest cały szef, kurde, tej myjni, a jest tutaj nowy pracownik, no i akurat, że ja płacę kartą paliwową, no to mu musiał pokazać, jak to wygląda cała procedura, ale też właściciel, cały tu właściciel mnie zna, bo już nawet moje nazwisko mu sam podał z automatu i właśnie będą mnie teraz, będzie mi mył samochód. Mamy, moi drodzy, cały zestaw umyty razem ze schodkami. Ja pierdzielę, coś pięknego. Doczekał się. Ale kurde, naczepa lśni. Nawet w lusterku widać kabina, jak kurde czysta w końcu wygląda. A i tam jeszcze ten stop, co jest, kurde. Abyśmy tam nie zaryli dupskiem znowu. Cholera wie, jak się za niego zabrać. Nieraz się uda, że jest wszystko fajnie, a nieraz kurde się zaryje. By trzeba było chyba tutaj kurde lewą stroną przejechać. No bo zobaczcie, jaki tu jest kuźwa garb. Dobra, zróbmy to w ten sposób, tu bardziej na lewą stronę. O! Mamy to. Bo na tym garbie już widziałem, jak normalnie dupa szła w dół i jakby chciała ryć. Ale udało się. Czyli kurde tamtym lewym pasem trzeba. Pomalutko, na spokojnie. No i dobra. Za 10 piąta będziemy.
The next day.
No i jesteśmy w Polsce, moi drodzy. Zostało nam jeszcze 11 km do naszego CPN-u. Pytanie, czy będzie tam w ogóle, kurde, nasza miejscóweczka wolna. Ale to się za niedługo okaże. <clears throat> Ogólnie plan działania, jaki mój na dzisiejszy dzień będzie. Powiem szczerze, że nie wiem. Tak samo jak nie wiem, kurde, jaki plan będzie na jutro, czyli na piątek i na sobotę. Na pewno wiem jedno, że jak zaparkujemy, zrobimy lekcję, wszystkie dokumenty pouzupełniamy, to będę musiał pocisnąć do znajomego, który mi, kurde, auto składa i się zorientować, czy od poniedziałku zamówił, kurde, brakujące uszczelki. A najważniejsza uszczelka jaka jest, to jest na głowicę i na pompę wody. Jest nam uszczelka potrzebna. Jeśli tego nie zamówił, no to będzie, kurde, słabo troszeczkę powiem, więc ja będę musiał jutro zamówić i licząc na cud, że będzie do odebrania na sobotę. Bo jeśli nie będzie na sobotę, kurde, do odebrania uszczelki i nie zamówił, no to tydzień znowu w plecy. A powiem wam, że dzisiaj właśnie mamy 29 luty, ostatni już miesiąc i to już jest 2 miesiące, jak jestem bez samochodu. Bo zawsze, kurde, jest coś, zawsze są jakieś komplikacje. No chciałbym, kurde, żeby już ten samochód, kurde, tak jak założyłem, że na początku marca wyjeżdża. No ale jak nie będzie, kurde, uszczelek, no to on z dniem początku marca nie wyjedzie, czyli teraz na ten weekend nie wyjedzie. Oj. Dzięki, że byliście. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, no i oczywiście oglądajcie poprzednie filmy, tak jak i te, które będą za niedługo, więc do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.